Koniecznie musisz zobaczyć ten sposób, jak zrobić idealne kreski eyelinerem. Słuchajcie, ja uwielbiam proste sposoby i nawet jeżeli coś wydaje się głupie, ale działa, to wcale nie jest głupie. I do tego będzie nam potrzebna wsówka i eyeliner. Wsówka musi mieć taki dzióbek, bo tak naprawdę to on nam jest potrzebny. To jest nasza kreska. Jedyne, co musimy zrobić, to pomaziać troszkę tą wsówkę eyelinerem i ją odbić na naszym oku. Ja ostatnio przekonałam się do brązowego eyelinera i naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Zobaczymy, czy to faktycznie działa. Nie zrobiłam jej chyba w dobrym miejscu, ale wiecie, o co chodzi. Tak naprawdę teraz musimy ją tylko sobie troszkę doprawić. Nie jest źle, ale zrobiłam ją chyba trochę za nisko, więc teraz na drugim oku spróbujemy ją zrobić trochę wyżej. Jak widzicie, odbił mi się tutaj cały kształt mojej kreski i teraz tylko muszę ją wypełnić i tak naprawdę gotowe. No zobaczcie sami, ta druga kreska wyszła już o wiele lepiej, więc to też jest kwestia wyćwiczenia, ale zobaczcie, wyszła perfekcyjnie. No ja myślę, że ta wsówka jeszcze mi się przyda.